Od zawsze marzyłem o pracy w Lotniczym Pogotowiu Ratunkowym i w końcu nadarzyła się okazja.
Tak naprawdę już na studiach wiedziałem, że będę bardzo chciał tutaj pracować w tej firmie ze względu na specyfikę tej pracy, więc no, wybór był oczywisty, jak tylko w pierwszym możliwym terminie aplikowałem, składałem papiery, no i się udało.
To od zawsze było marzenie i to chyba dalej jest marzenie każdego ratownika medycznego, który dąży do tego, żeby w swojej pracy się spełniać, robić to, co kocha najbardziej. I w zasadzie od pierwszego dnia pracy w naziemnym zespole ratownictwa medycznego już myślałem, kiedy nadejdzie ten czas, kiedy będę mógł pracować tutaj, gdzie pracuję.
Latając w L P R każdy lot może być inny. Są to loty do zdarzeń, wypadków, różnych niespodziewanych rzeczy.
Jest to praca, która wymaga dużej elastyczności. Tutaj nie ma standardowych misji, nie ma standardowych pacjentów, więc no, ta praca się charakteryzuje dużą dynamiką, dużą zmiennością, no i wymaga ogromnego zaangażowania.
Standardy są tak jakby ustanowione na odpowiednim poziomie, który, na poziomie, który uwzględnia nawet najsłabsze ogniwo. Czyli w, do firmy, do operacji może się wdrożyć pilot, który jest doświadczony lub jest pilotem, który ma świeżo przekroczone tysiąc godzin lotu.
Generalnie począwszy od y, ludzi, którzy tutaj pracują, którzy każdego dnia przychodzą i mówią tym samym językiem, mają jeden cel, żeby dostarczyć jak najszybciej medycynę na jak najwyższym poziomie i żeby ten pacjent trafił do, do ośrodka referencyjnego. E, sprzęt, którym tutaj dysponujemy, który jest na światowym poziomie, no i zakres medycznych czynności ratunkowych, które rzeczywiście miarodajnie wpływają na, na przeżycie pacjenta na miejscu zdarzenia i potem podczas transportu do szpitala również.